Hej, cześć, siemanko, ja się nazywam Pater i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Przyszła do mnie paczka tradycyjnie z Cexa, bo ostatnimi czasy zamawiam w ogóle na Cexie, dlatego że gry mają dosyć różnowe ceny, ale jeżeli chodzi o wysyłkę, to zawsze powyżej dziesięciu złotych macie wysyłkę darmową, więc tutaj jest naprawdę wielki plus i naprawdę wielka, e, wielki plus dla Cexa oczywiście, dlatego że kupując na Allegro, kupując na eBayu, kupując na O L X-ie, w Facebooku, czy gdziekolwiek tylko ktoś by sprzedawał, wiadomo, że dana osoba, jeżeli nie jest sklepem, to chce sobie doliczyć cenę wysyłki. Więc z gry, która kosztuje dziesięć złotych, doliczacie piętnaście złotych wysyłki, wychodzi was trzydzieści pięć. A natomiast w Cexie, gdy kupujesz grę za dziesięć złotych, masz tą grę faktycznie za dziesięć złotych i to jest naprawdę fajny, fajny plus, e, tego, że mają darmowe wysyłki. Było to zrobione w skuli pierwszego lockdownu, który mieliśmy w Polsce. No i, e, tak właśnie to zrobili i bardzo propsuję tą sytuację. Odpakujmy sobie, zobaczmy, jak to wygląda w naszym przypadku, co mamy w środku. Ja mniej więcej wiem, ale żeby was nie zdradzać, wam nie zdradzać, to sobie zobaczycie. Chociaż po opisie filmu widzicie pewnie, co to jest. Kurde, nie wziąłem nożyczek. Damy radę, tak? Na tak zwanego chama, ale poszło. Yy, no niestety tutaj mieliśmy mm, list przewozowy, więc tutaj akurat musiałem to wyjąć, ale nie zwróciłem uwagi, żeby to delikatnie naciąć, żeby dało się łatwo to wyciągnąć. No niestety. Mój błąd. Tak to miało wyglądać. W środku mamy grę i już mi się nie podoba ta gra. Zaraz wam powiem czemu. Mamy grę tutaj. Jest to gra na PlayStation trzy, to już wam zdradzę, ale nie podoba mi się pod tym względem, że nie było napisane, że to jest Essential. Teoretycznie mogę to zwrócić. W praktyce mi się to nie opyla. Zwrócą mi kasę na voucher. Dziękuję, nie potrzebuję. Eee, z drugiej strony mógłbym to gdzieś sprzedać, no ale... Uuu, balon! Sobie napompujemy, zobaczymy.
Balon ceksowy. I jest git. Fajnie. Dobra. Super. Yy, wypuśćmy to powietrze. Minusem tego wszystkiego yy, jest to, że po prostu mamy wersję Essential. Nie zbieram wersji Silver, nie zbieram wersji Essential. Jedyną grę, którą bym wziął w wersji Essential, to jest Little Big Planet. Nie pamiętam, która część. Któraś część tylko w wersji Essential u nas w Polsce jest możliwość dostania jej po polsku, a tak to wersje cyfrowe. No i tutaj mi się nie podoba. Mamy dużo tych bajerów, bo mamy... Pakowała dla mnie Jagoda. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Jagoda. E, szkoda, że pakowałaś mi wersję Essential. Tutaj zobaczcie. E, nie wiem, skąd to szło, ale zaraz się o tym pewnie dowiemy. E, pozdrawiam cię bardzo serdecznie z tego względu, że pakowałaś mi to na... No, no to, to twoja praca. Ale minusem jest to, że nie spakowałaś tej wersji oryginalnej, tylko padakę Essential. Okej. Menu korzyści, to nie wiem co tutaj. Dziękujemy za złożenie w naszej karcie. Naszą kartę stałego klienta, bla bla bla. Rzeczy za gotówkę. No i sprawdźmy sobie, skąd to szło. Gra kosztowała dychę, no. Szła to Katowice. Katowice, to szło z Katowic. Tak, z Katowic to szło. No niestety, nie, nie jestem zadowolony. Kody to pewnie zużyte, ale jeżeli jakieś kody są, a wam pasują, to ja chętnie mogę wam oddać te kody. Zaraz wam przybliżę. Jeżeli ten kod działa, to się rejestrujcie. Jeżeli jeszcze jakimś cudem on działa, bierzcie sobie ten kod. Tutaj, tutaj nic nie ma. No i gra. E, ulotka Justcause dwa. Ulotka spoko. Okej, no. Zobaczymy grę w jakim stanie chociaż. Jak nóweczka. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale jest jak nóweczka. Praktycznie zero rysek. Nie ma nic praktycznie ta gra. Jest jak nówka. No ale nówka dlatego, że jest essential. No. Minus, minus, minus i jeszcze raz minus. Będę to powtarzał, powtarzam i za każdym razem powiem. Na PlayStation trzy nie miałem ani jednej gry w Essential.
Nie miałem ani jednej gry w jakiejś innej wydaniu. E, Gran Turismo Prologue czy Gran Turismo pięć, e, co ja tu jeszcze mam takiego? Wszystkie te gry, które widzieliście lub e, patrzyliście, to wszystkie mam gry w normalnych wersjach. To jest pierwsza padaka, którą dostałem w Essential. Gdyby to było na miejscu, że ja to wziąłem na miejscu, wysyłkowo, ale na miejscu, e, bo coś, no to bym to oddał, ale nie chce mi się tego oddawać, bo tak jak mówiłem, no mnie to będzie pewnie kosztować wysyłkę. Jeżeli jest darmowa wysyłka, to jeszcze mógłbym się delikatnie pokusić, ale to wiecie, zachód dla nich robić, e, wysyłać, oni mi to wyślą, ja to z powrotem kupię, tylko w wersji normalnej. Bardzo fajną opcją C E X, jeżeli jakimś cudem kiedyś doszedłbyś do mojego filmu, jakikolwiek C E X w jakimkolwiek, e, w jakikolwiek miejscu w Polsce, to zróbcie coś takiego na swojej stronie. Taki mały, malutki dodatek, wiadomość do kupującego. E, wiadomość do sprzedającego. Czyli opcję taką, jak jest chociażby na Allegro, że możecie sobie napisać tylko nie wersja Essential, wersja jakaś tam, albo po prostu dopisywać informację, że mamy tyle wersji takiej, tyle wersji takiej, tyle wersji takiej i sobie taka opcja wybrania jakiejkolwiek chcesz, konkretnie jakiej chcesz. To by było też bardzo fajny, o, o, fajna, bardzo fajna opcja, no bo nie każdy zbiera te gówniane wersje typu Essential, typu Silver, typu Platinum, e, jakieś inne bangle, które potrafiły się pojawiać, że macie dwie gry na jednym pudełku, w jednym pudełku. No to nie jest bardzo fajna opcja, ja nie jestem zbytnio zadowolony. No ale dobra, musimy kończyć, nie przedłużajmy tego, no. Moja ocena tej gry, tego, tego kupna jest takie trzy na dziesięć, bo jest w bardzo fajnym stanie, ale jest Essential. Będę to powtarzał za każdym razem, jak tylko możliwe. To by było na tyle, moi kochani. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobał ten unboxing. I z ciekawości napiszcie w komentarzach, czy wy zbieracie wersję Essential, bo Essential, każda gra Essential ma swój numer i można zebrać całą kolekcję tylko w wersji Essential, które wyszły. To jest numer bodajże pięćdziesiąt trzy zero osiemdziesiąt trzy. Każda wersja Essential ma swój własny numer. Każda wersja normalna ma swój numer, który jest troszkę inny, troszkę inaczej wygląda. No i tak to wszystko wygląda. Wy, jeżeli wam się spodobał mój content, mój kanał, moje filmy, to co pokazuję na materiałach, to możecie zasubskrybować kanał. Patrzcie linki w opisie materiału. Link również będzie do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jak wyjdzie, to będzie, bo nie wiadomo kiedy.
No i oczywiście pamiętajcie o tym, że kupując mojego linka dostaniecie Steelbooka tylko i wyłącznie dostępnego w Empiku. No i dodatkowo dostaniecie, e, ja w ramach tego, że wy kupuj, kupicie, ja dostanę jakiś tam malutki procent za to, że chociażby kliknęliście w ten link, że ktoś kupił z tego linka. Nie mam za dużo tego jakiegoś tam mamony z tego, ale tam parę grosiów jakiś tam by było. E, to jest na tyle. Ja się nazywam Pater i widzimy się w kolejnym materiale na moim kanale. Pa, pa!